Za tą nadzieją stoi moc, a jak moc jest prawdziwa, to ta moc ma charakter mocy sprawczej. I to dziesięciolecie, które dzisiaj świętujemy, myślę, że jest takim dobrym czasem, żeby się nad tym pochylić, ogarnąć, dobrze odczytać, ucieszyć się, że każdy z nas w jakiś sposób i tej nadziei, i tej mocy sprawczej doświadczył.
Bardzo, bardzo Wam dziękujemy.